Jak zrobić fajne tosty? Potrzebujemy chleb tostowy, cheddar i jeszcze jedną przyprawę. Old Bay. Więc zaczynamy. Na taką patelnię pierw rozgrzewamy patelnię. Dobrze ma być rozgrzana. A do tostów to potrzebujemy, można użyć zwykły chleb, a ja używam tostowy. A, i potrzebujemy masła. Ja mam margarynę, nie lubię margaryny, ale nieważne. Pierw musimy ym, dwa kawałki, to ja już to zrobię. Chleb tostowy, potrzebujemy jeszcze masło. Wezmę masło i tylko na jedną kanapkę, tylko na jeden chleb. Czekajcie. Dokładnie rozumiem. Tak, cyk. A, na patelni nie będziemy używali oleju, ale teraz cheddar. Ja muszę go odpakować samemu. Wtedy kładziemy drugi kawałek sera, no i trochę mnie denerwuje, ale to idealnie zrobimy, poczekajcie. Aha, i chciałem przypomnieć, abyście nagrzali patelnię i jeszcze dorzucić masła. No, a teraz dołożę kolejny kawałek. No i to mnie denerwuje, ale zrobię. No i teraz możemy położyć nasz chleb tostowy. Cyk. A, szpachelka jeszcze. Yy, jeśli macie szpachelkę, to ja mam taką trochę połamaną, ale nieważne. No i teraz kładziemy kanapkę. Bierzemy łopatę i smażymy. I cheddar się szybko puści, rozpuszcza, to dodam jeszcze trochę przypraw. No to smażymy tak, gdy będzie taki złoto-brązowy. No to zaraz. Coś mi takiego chodziło. Smażymy dokładnie. Aż gdy będzie takie płaskie, możemy ścisnąć. Sprawdzam spód. No to może być już, tylko troszeczkę więcej smażymy. No to sprawdzę, czy ser się sto... Już będzie idealne. No i smacznego, trochę mi się spalił, ale nieważne.